Witajcie, z tej strony Dziobak. Dawno mnie nie było. Dawno mnie nie było pod względem mojego głosu. Więc dzisiaj z tego sprawy, że mam 25 subów, zaleciłem pytania, znaczy Q&A. I w tym momencie chciałem powiedzieć, że musicie zadawać pytania do Q&A. Może wszyscy możą po 5 pytań mi dać, bo pewnie będę po kilka pytań brał. Jeszcze będę musiał sobie robić i screenshoty tych pytań, bo będę te pytania was tak przesuwał na odcinku i chciałem powiedzieć, że no poproszę, żebyście po prostu pisali komentarze. No i tyle. I widzimy się w następnym odcinku Q&A. Nara!